Hej, przygotowałem dla Was instrukcję odnośnie pralki i suszarki, żeby dostawać powiadomienia i w tym odcinku omówię, w jaki sposób to skonfigurować. Do pralki i suszarki musimy podpiąć czujnik, który będzie mierzył zużycie energii. Na ekranie teraz widzicie encje, które dodałem, które są od tego czujnika, tutaj do suszarki, w tym miejscu do pralki i te encje sobie wykorzystamy. Automatyzację wykonamy w samym Home Assistancie. W tym celu wchodzimy konfiguracja, następnie automatyzacja oraz sceny i ja tutaj już mam wykonane dwie takie automatyzacje odnośnie uruchomienia pralki oraz informacji o tym, że pralka wyprała. Tak samo jest w przypadku suszarki, czyli uruchomienie oraz że już zakończyła swoją pracę. Stwórzmy teraz przykładową automatyzację, którą będziecie musieli powielić. W tym celu naciskamy Utwórz automatyzację. W kolejnym kroku naciskamy Zacznij od pustej automatyzacji. Stwórz nową automatyzację. Nazywamy jakkolwiek automatyzację. Na przykład pralka uruchomiona 2. Teraz uzupełniamy wyzwalacz. Wyzwalaczem tutaj będzie stan numeryczny. Potrzebujemy również encję. W moim to przypadku będzie to pralka, energy, power. Jeżeli nie wiecie, jak dokładnie wasza encja się nazywa, można to w prosty sposób sprawdzić. Możemy na przykład to zweryfikować z okna głównego, jeżeli dodacie tutaj swoją pralkę. Dajemy sobie edytuj. I tutaj mamy podpisane encję pralka Energy Power. Ustawiliśmy pralka uruchomiona, przynajmniej tak nazwaliśmy to wydarzenie, więc musimy tutaj wpisać na przykład, że powyżej 5 watów będzie oznaczało, że pralka jest uruchomiona. Ale żeby sygnał nie był na przykład impuls, który zwiększy energię przykładowo do 100 watów, który będzie błędnym odczytem, musimy zaznaczyć, że taki stan tej energii powyżej 5 watów będzie się utrzymywał przez minutę. I to spowoduje, że dopiero jeżeli pralka będzie uruchomiona przez minutę, to on nam uruchomi to zdarzenie. Jeżeli chodzi o warunki, w przypadku uruchamiania pralki nie potrzebujemy żadnego warunku, ponieważ to w zupełności wystarczy i jest to w pełni czytelne i na pewno to będzie działać. Ustawmy teraz akcję. Akcja to nic innego jak zdarzenie, które się wykona, jeżeli jest spełniony pierwszy warunek, czyli jeżeli pralka jest uruchomiona powyżej minuty i pobiera 5 W. Tutaj musimy sobie zmienić typ akcji na wywołanie usługi i jeżeli chodzi o tą usługę, to wpisujemy TTS Google Translate Say.
Mamy już ustawione. Teraz będziemy potrzebowali, na jakich głośnikach ma nam wyświetlić ten komunikat. Jeżeli macie jeden głośnik z Google Home, to problemu nie będzie, ale jak widzicie, u mnie tych głośników jest więcej. Możemy też stworzyć z głośników Google Home jedną grupę, która będzie w moim zestawie miała konkretne głośniki. U mnie akurat to są wszystkie głośniki i tak też podpisałem tą grupę, więc wybieram głośniki wszystkie. Teraz wpisujemy tekst, który ma zostać przeczytany. Pralka została uruchomiona. Ważne jest też, żebyśmy zaznaczyli, w jakim języku ma zostać przeczytany komunikat. Wybieramy język polski, czyli PL i możemy nacisnąć zapisz. OK, ja już mam stworzone pralka uruchomiona Google Say zapisane. Mogliście to zobaczyć wcześniej w tym miejscu. Tworzymy dokładnie coś takiego samego do pralka wyprała. Zobaczcie, jak wyglądają moje ustawienia. Na samym początku oczywiście wpisałem pralka wyprała Google Say. To jest moja dowolna nazwa, którą wy możecie nazwać zupełnie inaczej. Wyzwalaczem będzie stan numeryczny, pralka Energy Power. No i tutaj wybieramy poniżej jakiej wartości wat będzie oznaczało, że pralka zakończyła swoją pracę. Czyli mamy 2 waty i będzie to trwało przez minutę, czyli nie będzie pobierało mniej niż 2 waty przez minutę. Wtedy przechodzimy do kolejnego kroku i tutaj już zdecydowałem się na ustawienie warunku. Warunkiem, który jest tutaj zrobiony, jest również stan numeryczny, pralka Energy Today, pobrana energia przez pralkę w dniu dzisiejszym i jest to 0,100. 0,100, czyli jeżeli pralka w dniu dzisiejszym łącznie nie pobrała 100 W, to nie będzie mogło przejść do kolejnego kroku. Po co jest w ogóle ten warunek stworzony? On został przeze mnie stworzony po to, żeby w momencie, kiedy następuje impuls na czujniku i on wykaże na przykład, że pralka pobiera aktualnie prąd, później jest zerowy ten prąd, żeby nie uruchamiał głośnika i nie czytał komendy pralka wyprała. Tylko żeby po prostu, jeżeli prądu w dniu dzisiejszym nie było pobrane powyżej 100 W, to on tego komunikatu nie przeczyta, a jeżeli było, to wtedy go przeczyta. Ale stworzymy do tego dodatek, ponieważ to działa bardzo dobrze, natomiast w dniu, w którym zazwyczaj piorę pranie, on może w tym dniu dostać taki impuls i wtedy będzie i tak czytał ten komunikat. Żeby to ograniczyć, wchodzimy sobie w pomocników. Ja już takiego pomocnika do suszarki mam stworzonego. Dajemy sobie dodaj pomocnika. Tym pomocnikiem będzie przełącznik on-off. Wpisujemy dowolną nazwę. Niech to będzie wartość pralka. Możemy sobie tutaj wybrać dowolną ikonkę, ponieważ nie będzie to miało żadnego znaczenia. Wartość pralka mamy dodane. Możemy się cofnąć. Wchodzimy znów w automatyzację. I teraz będziemy musieli się cofnąć do pierwszego skryptu, czyli pralka uruchomiona. Ponieważ ten skrypt bardzo dobrze działa, on nie posiada żadnych warunków. Pralka musi mieć powyżej minuty pobór w wysokości 2 W. Jeżeli on tego nie utrzyma, to wtedy nie ma informacji, że pralka jest uruchomiona. Ale nam by zależało, że skoro ten warunek działa bardzo dobrze, pralka uruchomiona i to zadziała zawsze tylko jeżeli powyżej minuty, a impuls trwa na tyle krótko, że tak naprawdę nie zdąży się wczytać nasz komunikat, to możemy tutaj dodać kolejną akcję. Dodajemy akcję. Typ akcji będzie to wywołanie usługi. Usługą, którą będziemy szukali, to identyfikator encji. Dokładnie do tego miejsca. Możemy sobie to skopiować. Wrócimy w to samo miejsce i szukamy tutaj tej usługi. Tą usługą będzie uruchomienie, które będzie oznaczało, że wartość pralki jest aktualnie uruchomiona. I wybieramy encję, dla której ma ta wartość zostać zmieniana. Ustawiamy wartość pralka na turn on i w tym momencie możemy zapisać. Cofamy wstecz, wchodzimy w pralka wyprała, dodamy tutaj kolejny warunek lub możemy ten warunek, który tutaj jest, całkowicie usunąć, ponieważ on nie będzie działał we wszystkie dni, a będzie działał we wszystkie dni poza tym, w którym będziemy robili pranie. Dodajmy sobie nowy warunek. Typ warunków wybieramy stan. Encję, którą szukamy, to będzie wartość pralka. I jak pamiętamy, po uruchomieniu zmienia się ta wartość na on. W ten sposób zostawiamy warunek, czyli on będzie weryfikował, ponieważ pierwsza wartość, uruchomienie pralki zawsze działa poprawnie, więc on, gdy uruchomi pralkę, to będzie też mógł ją wyłączyć, a wyłączy ją tylko w momencie, kiedy ona była uruchomiona dłużej niż przez minutę, więc dopiero wtedy przeczyta nasz komunikat. Ale żeby wyzerować tą opcję, czyli stan zmienić z wartości pralki z on na off, przy wyłączeniu dodamy kolejną akcję. Będzie to oczywiście wywołanie usługi. Usługa, która nas tutaj będzie interesować, to będzie to, co wcześniej, czyli kopiujemy dokładnie z tego miejsca i wklejamy tutaj. I tym razem będzie on zmieniał jej status na off, a encja, do której będzie to dotyczyło, to będzie wartość pralka. I dajemy sobie zapisz. W ten sposób stworzyliśmy łatwą automatyzację w Home Assistancie, która będzie działała na prostej zasadzie. W momencie, kiedy uruchomiona zostanie pralka powyżej jednej minuty, Uruchomi nam się również zmienna użytkownika. W ten sposób się to nazywało w Domoticzu. W Home Assistancie są to pomocnicy i ta wartość pralki zmieni się na on. Dopiero w tym momencie, gdy wartość użytkownika jest ustawiona na on, może zadziałać pralka wyprała, czyli ten komunikat. Żeby on zadziałał, pralka musi być powyżej 1 minuty, pobierać poniżej 2 W. No i najważniejsze, musi spełniać warunek, czyli stan, wartość pralka musi być na on. No i akcja to oczywiście przeczytanie komunikatu, czyli pralka wyprała i zmienienie statusu wartości pralki na off, tak żeby przy kolejnym uruchomieniu mógł oczywiście znów uruchomić tą wartość i na końcu przeczytać komunikat, że pralka wyprała. Oczywiście, jeżeli chodzi o suszarkę, to ja już wcześniej sobie przygotowałem dokładnie to samo, czyli mamy suszarkę uruchomiona, stan numeryczny powyżej 5 W przez 1 minutę, warunków tutaj przy uruchomieniu nie mamy żadnych, akcje to suszarka została uruchomiona, czytane w języku polskim, wywołujemy akcję turn on, wartość suszarki zmieniamy na on. W przypadku suszarki wysuszyła, zmieniamy nazwę dowolną, ustawiamy wyzwalacze, stan numeryczny, suszarka Energy Power poniżej 5 W, utrzymujące się przez 1 minutę. Warunek to stan, wartość suszarki ma być on, czas trwania tutaj jest 0, akcje, które mają się zrobić, to oczywiście przeczytanie komunikatu, suszarka wyprała. No i na sam koniec zmieniamy tą wartość na turn off. Jeżeli ktoś z Was chciałby sprawdzić, w jaki sposób Google Home przeczyta taką informację, możemy sobie kliknąć również uruchom akcję.
Pralka została uruchomiona.
I nie wiem, czy słyszeliście, ale mój głośnik właśnie przeczytał komunikat. Ja mam nadzieję, że ten krótki poradnik o automatyzacji w Home Assistancie się Wam przydał, a my się widzimy standardowo za tydzień w poniedziałek o 20. Pa, pa!
Pralka wyprała.